Eureka.
To jest audycja Eureka w programie pierwszym Polskiego Radia. Nieodłączny element życia społecznego, retoryka, czyli sztuka wypowiedzi, cenna umiejętność komunikacji, będzie przedmiotem naszych rozważań. Moim gościem jest pan profesor Rafał Zimny, językoznawca z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Starożytni nauczyciele, mówcy, filozofowie spisali zasady retoryki bardzo szczegółowo. No, dzięki ich naukom możemy dziś prowadzić wymianę myśli na wysokim poziomie.
Taka przejęta jeszcze ze starożytności definicja głosi, że to jest ars bene dicendi, czyli sztuka dobrego mówienia. No i tutaj każdy z tych członów ma swoje znaczenie. Ars, sztuka w rozumieniu starożytnym, czyli dziś raczej powiedzielibyśmy rzemiosło, czy wyćwiczona umiejętność. Bene, czyli dobrego mówienia. Ten przymiotnik oznacza dobro w znaczeniu również piękno, dobro i prawda. To był ten starożytny ideał, a więc mówca, retor musiał te warunki spełniać. No i dicendi, dicendi, czyli mówienie, ten składnik odnosi się po prostu do sprawności w wygłaszaniu mowy, umiejętności odpowiedniego operowania słowem, tak aby przekonać słuchaczy.
Dla Platona retoryka była sztuką mówienia prawdy i według niego to najlepszym retorykiem był filozof właśnie, zaś Arystoteles uznał retorykę za naukę.
Starożytni myśliciele filozofię wiązali z prawdą, natomiast retorykę raczej z prawdopodobieństwem, dlatego że no nie możemy przekonywać kogoś do tego, że Ziemia się kręci wokół Słońca, choć wtedy tego jeszcze nie wiedziano, bo to jest po prostu fakt. Możemy przekonywać do zmiany jakiegoś stanowiska, do zmiany swojej postawy wobec rzeczywistości. No i co za tym idzie, perswazja starożytna pozostawiała odbiorcy wybór zajęcia postawy, czyli możliwość niezgody na tezę, której dowodził retor.
Istota retoryki została określona w starożytnej Grecji, ale na przestrzeni wieków dostosowywano te zasady do różnych potrzeb w różnych krajach, epokach i systemach. Jak to ewoluowało?
To jest przedmiotem rozważań w wielu podręcznikach retoryki. Retoryka wyspecjalizowała się w niektórych dziedzinach. Do dzisiaj mówimy o retoryce prawniczej, o retoryce na przykład średniowiecznej, która nieco się różniła od tej starożytnej, ale najogólniej można powiedzieć, że retoryka do mniej więcej osiemnastego, dziewiętnastego czasem nawet wieku była odpowiednikiem dzisiejszej humanistyki, czyli była taką całością wiedzy o człowieku najogólniej rzecz biorąc, jako istocie społecznej, jako istocie myślącej, czującej, mówiącej i komunikującej się. Szczegółowe działy retoryki odpowiadają dzisiejszym rozmaitym dyscyplinom wiedzy humanistycznej.
takim jak stylistyka, poetyka, socjologia. Rozwój nauki w nowoczesnym tego słowa znaczeniu odebrał retoryce właśnie tę jej uprzywilejowaną przez wieki pozycję. Retoryka, oprócz gramatyki i dialektyki, czyli inaczej logiki, była składnikiem trivium, czyli tego, co dziś byśmy nazwali wykształceniem podstawowym. Trivium, tria vie, czyli trzy drogi, to był ten ideał wykształcenia podstawowego. Wszystkie te trzy dziedziny wiązały się ze słowem, z aktywnością związaną z mówieniem, no bo gramatyka dotyczyła najogólniej rzecz biorąc budowy języka, dialektyka to sztuka sporu, prowadzenia argumentacji, dowodzenia. Dzisiaj tę funkcję przejęła w dużej mierze logika. No i w końcu retoryka jako wiedza o tym, jak tych wszystkich środków użyć.
Panie profesorze, i perswazja jako sztuka wywierania wpływu, przekonywania w tym pozytywnym sensie, na co dzień się nią posługujemy, na czym polega, jak działa?
Perswazja jest centralnym pojęciem retoryki i można by powiedzieć, że perswazja jest nieodłącznym elementem życia po prostu społecznego do dzisiaj. W starożytności perswazja służyła regulowaniu stosunków społecznych. Dotyczyło to tej warstwy uprzywilejowanej. No wiadomo, wtedy był ten system niewolniczy, a więc ludzie wolni, obywatele, czy to Aten, czy innego miasta, zbierali się na agorze i jeden z nich wygłaszał mowę, której stawiał pewną tezę. No i założeniem tej starożytnej perswazji było to, że ona jest przede wszystkim jawna, czyli że przekonywany wie o tym, że jest przekonywany, że jest uczciwa, to znaczy, że mówcy towarzyszą uczciwe intencje, no i że zabiera głos w sprawie korzystnej albo dla samych odbiorców, albo dla nadawcy i odbiorcy, albo w końcu dla całej wspólnoty. No i to jest ten fundament życia społecznego od starożytności do dzisiaj. Dzisiaj też życie społeczne w dużej mierze opiera się na perswazji. Oczywiście nie przekonujemy do tego, co naukowo dowiedzione, ale cała sfera opinii, poglądów, przekonań różnego rodzaju jest domeną perswazji.
A jakie cechy odróżniają perswazję od manipulacji, bo to jest pewna bardzo widoczna granica?
W literaturze fachowej różnie się o tej manipulacji pisze. Niektórzy uważają, że to jest pewien rodzaj perswazji, czyli że jest to perswazja nieetyczna. Inni przeciwstawiają sobie te dwa pojęcia. No bo jak powiedziałem wcześniej, perswazja jest jawna i uczciwa, natomiast manipulacja jest czymś odwrotnym. Jest z definicji ukryta, czyli niejawna, służy interesom wyłącznie nadawcy, No i z reguły nie są to interesy uczciwe. Manipulacja jest pojęciem stosunkowo późnym, bo w tym dzisiejszym znaczeniu pojawiła się dopiero w dziewiętnastym wieku. Samo słowo manipulacja wywodzi się od łacińskiego słowa manus, oznacza rękę, oznacza również do dzisiaj robienie czegoś precyzyjnie palcami dłoni. Dlatego czasem mówimy, że ktoś manipuluje przy samochodzie, czy manipuluje gałką od telewizora i tak dalej. To skojarzenie z tą precyzyjnością swoistą pozwoliło przenieść tę nazwę również na czynności związane z przekonywaniem, z mówieniem. Manipulacja rozbrojona, czyli ujawniona, przestaje być manipulacją. Dlatego im więcej wiemy o tych technikach manipulacyjnych, tym dla nas jako odbiorców lepiej, bo tym szybciej i tym łatwiej zdemaskujemy manipulatora.
Panie profesorze, i erystyka opisana przez Artura Schopenhauera, umiejętność prowadzenia sporu, szalenie w życiu przydatna, czy i dlaczego jest gorszą siostrą retoryki?
Tak się czasem zwykło mówić, ale musimy pamiętać, że erystyka to jest właściwie termin ukuty przez Schopenhauera, wywodzący się od nazwy bogini niezgody, czyli bogini Eris, ale już w starożytności funkcjonowali sofiści. Wtedy używano pojęcia sofistyka i można by powiedzieć, że to była taka skorumpowana retoryka, dlatego że gdy już skodyfikowano zasady retoryki, pojawili się ludzie, którzy ich się po prostu nauczyli i uczynili z nich, dziś byśmy powiedzieli, wiedzę profesjonalną. No i to stało trochę w sprzeczności z tymi ideałami wspólnoty w mieście greckim. W starożytności każdy obywatel miał prawo bronić swoich racji przed sądem, a do tego umiejętności retoryczne były potrzebne. A więc tacy nauczyciele retoryki krążyli po greckich miastach, no i podejmowali się czasem dowiedzenia każdej tezy za pieniądze. Nie zawsze była to teza mądra, nie zawsze była to teza uczciwa.
Mogły być to tezy sprzeczne na przykład.
Oczywiście, że tak, bo ci ludzie zwani logografami świetnie opanowali warsztat, ale niekoniecznie posługiwali się nim w celach etycznych, posługiwali się nim w celach zarobkowych. Ten aspekt przypomniał Schopenhauer w swojej słynnej książeczce dziewiętnastego wieku. Nazwał wtedy te działania erystyką, przedstawił trzydzieści dziewięć sposobów erystycznych. No dzisiaj tę książkę czyta się dość trudno, chociaż ona jest niewielka, ze względu na to, że Schopenhauer posługuje się przykładami no, dla dzisiejszego człowieka już mało czytelnymi. Ale można tutaj polecić świetny podręcznik Marka Kochana, Erystyka, czyli pojedynek na słowa. Powiem jeszcze, że erystyka nie musi być czymś złym, dlatego że spory prowadzimy w każdej dziedzinie życia.
Prowadzimy je w rodzinie, prowadzimy je w pracy, prowadzimy je w sytuacjach towarzyskich, spieramy się o różne rzeczy prywatnie i publicznie. Dlatego też niektóre z tych technik mogą po prostu służyć nam jako obrona wtedy, gdy ktoś nas argumentem erystycznym nieuczciwym atakuje. Wtedy możemy ten argument zdemaskować, czyli jest troszeczkę podobnie jak z manipulacją.
Zastanawiam się, czy współczesne mediacje pochodzą od erystyki.
Chwyty erystyczne, czy sposoby, może lepiej powiedzieć, erystyczne, są wykorzystywane i w negocjacjach, i w mediacjach, i w ogóle w każdej sytuacji spornej. W erystyce chodzi nie o przekonanie, tylko raczej o odniesienie zwycięstwa i to ją różni od retoryki. Retor dąży do przekonania swoich słuchaczy, natomiast ten, kto posługuje się retoryką, dąży do zwycięstwa nad przeciwnikiem, niekoniecznie oczywiście w imię prawdy.
I kwestie etyczne omawianych przez nas pojęć, no bo wykorzystujemy tę sztukę starożytnych myślicieli w różnych dziedzinach. Dobrze jest korzystać, ale z pewnymi zastrzeżeniami.
No z pewnością mówi się od jakiegoś czasu o renesansie retoryki. Dzisiaj właściwie mamy już bardzo szczegółową wiedzę o mechanizmach wpływu, wiedzę przede wszystkim psychologiczną. Starożytni nie dysponowali taką wiedzą, nie dysponowali tym nowoczesnym warsztatem, którym dysponuje współczesna nauka. Możemy przyjąć, że jeżeli dążymy do konsensusu, prowadząc spór, jeśli dążymy do tego, żeby osiągnąć jakieś minimalne porozumienie, a jeśli ono jest niemożliwe, to żeby przynajmniej odnosić się z szacunkiem do naszego przeciwnika, to możemy powiedzieć, że wtedy te reguły etyczne, na które się jako wspólnota zgadzamy, są respektowane. Każdy kij ma dwa końce i tak jak noża można użyć do pokrojenia chleba lub do zabicia człowieka, tak i narzędzi erystycznych, a właściwie przede wszystkim retorycznych, można użyć w celu dobrym lub złym. Tutaj powinno decydować sumienie tego, kto posługuje się takimi środkami.
Dobrze jest ładnie mówić czy filozofować, bowiem erudycja idzie zwykle w parze z umiejętnością wypowiedzi. Moim gościem był pan profesor Rafał Zimny z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Słuchaj.
Eureka.